Ja tylko parę minut, dlatego że pan nie przewidział dla mnie więcej niż pięć i pół, w porywach do siedmiu minut, dlatego że turystyka jest zupełnie dodatkiem do waszych poważnych spraw biznesowych. A ja, ponieważ prowadzę biuro turystyczne Bezkresy od prawie dwudziestu lat i do Azji Centralnej, w tym do Kazachstanu, wyjeżdżamy regularnie, to zdjęcia są akurat a, z tego roku, więc, więc przy okazji zachęcam Państwa do przyjazdu do tego pięknego kraju, a jeśli już, już Kazachstan, to przy okazji również może, można odwiedzić Kirgistan, Turkmenistan, Uzbekistan, bo, bo to wszystko jest bliziutko. Tu jest właśnie mapa pokazująca te straszne granice wytyczone kiedyś przez Stalina, które do tej pory niestety funkcjonują i ciągle wzbudzają czyjś niepokój. Ale oprócz, oprócz takich punktów zapalnych cała pozostała część jest bardzo przyjazna, bardzo dogodna dla podróżowania. Tutaj jest parę zdjęć, które pokazują nie tylko stolicę kraju, obecnie już Nur-Sultan, już nie Astanę, o właśnie potężne nowe budynki biurowe, a zupełnie Manhattan azjatycki. Bardzo szybko, bo to od dziewięćdziesiątego siódmego roku jest stolicą kraju po Ałmacie, więc bardzo szybko zbudowana. Foster, znany architekt, budował między innymi właśnie projektował kilka z tych budowli za duże pieniądze, z dużym rozmachem i ta czapa, i tamten, tamta poprzednia piramida, w której jest opera, i, i o właśnie budynek i administracji państwowej, i pałac prezydencki, tutaj akurat Muzeum Narodowe. Także to wszystko jest, jest no, czymś bardzo imponującym i na pewno to miasto będzie się jeszcze bardziej rozwijać, tym bardziej, że w jednej z sal tego Muzeum Narodowego jest właśnie taka makieta, potężna, duża sala, wyobraźcie sobie Państwo, z, z takiego pomostu powyżej można patrzeć na makietę, która przedstawia rozwój tego miasta teraz i w przyszłości, podświetlone poszczególne fragmenty, także od razu widać, w którym kierunku będzie szła rozbudowa, jak to będzie wyglądało. A tutaj jest akurat teren sportowy, bo to i, a, i skocznie narciarskie, i znane lodowisko koło Ałmaty. Tam był wąwóz szaryński jeszcze, który porównywalny jest z wąwozem Colorado. Tutaj był złoty człowiek wykopany właśnie w jednym nieodkrytym kurhanie. Znaczy kurhan był odkryty, ale to stanowisko, gdzie akurat ten człowiek był pochowany, zachowało się w doskonałym stanie, dlatego jest to teraz duma Kazachstanu i całego tego regionu, dowodząca, na jakim rozwoju była kultura, była materialna, jak się rozwijał ten, ten obszar w czasach, gdzie nam się wydawało, że tylko pasterze i tylko jurty i tylko co najwyżej rysowanie na kamieniach. Proszę Państwa, Bezkresy zapraszają do Azji Centralnej. Czas minął, dziękuję bardzo, kłaniam się, do zobaczenia.
Bardzo dziękuję za to ekspresowe tempo i doskonałą organizację czasu, co zawsze przy wszystkiego rodzaju wycieczkach jest bardzo ważne. Bardzo dziękujemy za tą prezentację.